Dzień dobry. No i tak to, proszę Państwa, się właśnie medytuje w naturze. Kontempluje się pracę. Jak to ładnie brzmi, kontempluje. Wcale nie pluje. Jest bosko. Ptaki śpiewają, słońce grzeje. W pobliżu jezioro, które ma jakieś 15 stopni ciepła. Ja robię już jakieś 50 327 machnięcie ręką w ten sposób. Oczywiście na zmianę. Raz noga, raz ręka. Takie tam, nie? No właśnie. I co ja sobie wtedy myślę, jak robię takie bezużyteczne ruchy? Co ja sobie myślę? Niech to będzie słodką tajemnicą. No i tak to, proszę Państwa, dotarliśmy do punktu granicznego mojej wytrzymałości plecowej. I czas się chyba zanurzyć w zimnej wodzie. 50 tysięcy machnięć ręką. Kurka, jakbym pływała i robiła 50 tysięcy machnięć ręką. No bo do Szwecji dopłynęła. Ha? Co by no to? Takie cudo. Czy widać, jak on się mieni? Jak on sobie tutaj igra ze słońcem pięknie. Jak on oddycha. Jaki on jest po prostu, jakby był pokryty brokatem. Jestem po prostu przeszczęśliwa. Trochę mi smutno, że muszę go oddać, ale taki to już jest los moich dzieci. Patrzcie na to. Ale piękne, co? Woo! Jojo. Nie wiem, czy widać, ale tu się tak już ładnie pomarszczyło ubranko, co oznacza, że koniec gładzenia, robienia sobie o tako, rąsią 50 tysięcy plus następne 20 tysięcy razy, tylko trzeba się zabrać do porządnej roboty. Porządna robota To jest, proszę Państwa, coś tak niebywale fantastycznego. Zapiera dech w piersiach. Po prostu. Zazwyczaj przy tym krzyczę albo jęczę. Teraz nie bardzo mogę, bo są ludzie trochę. Się wstydzę. Żartuję. Nic im nie zrobiłam, czego mam się wstydzić. Ach. Za chwilę będzie ciąg dalszy. Nie chcę zagłuszać delikwenta, ale muszę to powiedzieć. Dzień jest po prostu przeboski. Spokojna tafla, jak nigdy. I to właśnie, ten spokój, wmasowuję teraz tu. Tak do zapamiętania. Okej. A teraz to, co Justynka lubi najbardziej. Ten dźwięk. Odrywamy. O tak. Yeah. Dobra, nie dam rady jedną ręką.